Coś tu było? Jakby coś uciekło. Witam wszystkich. Witam wszystkich. Kolejnego dnia tutaj z cyklu uprawowego w gospodarstwie pod Bizonami. Jedziemy e, wykonywać orkę. Orkę e, dalej pod rzepak. Jest godzina siódma z groszem. Także jedziemy, tam mamy e, trzy i pół hektara do zaorania. Później tamtą drogą w oddali wracam na kawałek, który zacząłem, który zacząłem w sobotę. Bo wyjechałem z rana i, i zaorałem prawie cały tam, tam jest małe pole, tylko takie w trójkącie i zostały mi poprzeczniaki. Później przepinam się do wałów prawdopodobnie, no bo nie padało przez ten czas, odkąd zacząłem wykonywać orkę. Także myślę, że spokojnie będę mógł uprawiać wałami. Mogłem jechać uprawiać w sumie tylko, e, tylko po pierwsze rano jest rosa i pewnie by mi się delikatnie kleiło jeszcze na tych polach tam przy uprawie. Po drugie, e, chcę ten kawałek tutaj zaorać, bo tu jest ciężka ziemia dosyć, e, połową pola przynajmniej i no i chcę, żeby to schło jak najwięcej, bo jak to będzie schło dzisiaj cały dzień, o ile będzie słońce, to, to może dzisiaj przyjechałbym tu chociaż poprzeczki uprawić już. Eee, a jeśli będzie dobrze szło wszystko, no to myślę, że tutaj w cztery pięć godzin się wyrobię razem z poprzeczniakami na tamtym kawałku. No tam są poprzeczniaki i jeszcze kawałek do zaorania, także No ale myślę, że się zrobię w cztery pięć godzin. Także przyjadę, przepnę się i na popołudnie i tak bym zdążył uprawić już pierwsze kawałki po siew rzepaku. A może dzisiaj będzie słońce, także lepiej będzie się uprawiało po prostu, jak nie będzie tej rosy, no bo jak widać to aż kapie z tych wszystkich roślin. Także tak to tutaj roz, roz, rozgrywamy i zobaczymy, jak to będzie. Zaczynamy od lewej strony. Muszę, nie, nie muszę wrócić. Dobrze jest. Teraz przestawię kamerę na tryb Super View, yy, czyli na szerszy kąt po prostu. No bo stwierdziłem, że tutaj yy, przy pracach uprawowych lepiej będzie chyba na szerszym kącie nagrywać, bo no bo lepiej, lepiej po prostu będzie to wyglądało, myślę, na filmie, bo z tego względu, że będzie więcej widać. Więcej będzie obejmowała kamera. Jak ja się obracam czasem, to zauważyłem na filmach, że nie zawsze mam, no, po prostu nie zawsze uchwytuję ca- całej maszyny. Się nie do końca obracam, także bo zaraz przestawię.
Dobra, jest już przestawiony tryb.
A więc tak, tutaj muszę trochę ciężar obniżyć. Będziemy na B jechali. Ale czy to było tak orane rok temu? Coś ta rozpiska? Chyba tak. Dobra. Jadziem. No i elegancko granica zostaje. Tutaj sąsiad, widzę, zostawił trochę, także tutaj u sąsiada już rzepak zasiany, ja dopiero oram. Dobre. Dobra, mam zaorane to. Ten kawałek. Średnio mi się podoba ta orka tutaj. No ale jest jak jest. No ta ziemia się tutaj po prostu nie przewraca, bo się klei, jak widać, do korpusów. Dokładniej. No i tak to wygląda. No ale jakoś to wyorałem to. Teraz muszę jakoś się przemieścić na drugie pole, tu żeby tylko gdzieś się nie, ześliz nie ześliznął. Ten mostek jest taki, jak widać, nie, niepewny. O kurde. Jak widzicie. Nie za bardzo tu jest przyjemnie przejeżdżać. Ale ładnie przesycha już, także teraz tylko w odpowiednim momencie trzeba będzie to uprawić, żeby się za bardzo nie zeschło, bo będzie problem z tymi tutaj warkoczami. Tutaj talerzówka, jak uprawiałem, to czasem po trzy razy musiałem jeździć. No ale może w tym roku uda się tutaj wpaść wałami, to to, to rozwalą ładnie. Zobaczymy. No mam gdzieś połowę zaorane tego tu większego pola, także no fajnie tu idzie, bo prosty kawałek tutaj regularny. Także tutaj to sama przyjemność.
Tylko widzicie, pierwszy korpus mi się tutaj ugina, pierwszy korpus mi tutaj najwięcej bierze, żeby zarzucić tutaj po kole tą bruzdę. No i tutaj na tej cięższej ziemi, jak widać, mi się ugina. Także to są tutaj minusy resorowych zabezpieczeń. Ja wiem, że można byłoby tutaj dołożyć tych resorów, albo je tam wyregulować, żeby one były bardziej agresywne. Dobra, koniec, zaorane i spadam stąd. Przyjechałem. Zobaczcie, tyle zaorałem przed dożynkami w sobotę. Czyli prawie całe pole tu jest zaorane. No i mój plan skończenia do dwunastej oczywiście się nie powiedzie, bo dziś skończę o trzynastej, a nie o dwunastej, także nie, niezły, nie, niezła obsuwa. Tutaj wały i piękna uprawa będzie. No i tutaj orzemy. Ładnie się orze, równo dorałem, o, o dziwo. Przestawiłem sobie w ogóle tutaj na zero. E, tutaj ten potencjometr. Czułem, że po prostu czasami ta hydraulika mi za bardzo tam wariuje z tyłu. No i teraz już tego nie ma, ale no już pług tak nie trzyma głębokości, jakby jak... No teraz jest mokro, to wiecie, to, to mi to nie przeszkadza, bo on i tak jak wejdzie, to idzie, ale no na przykład delikatnie mi gdzieś tam e, podniosę go, to już mi wolniej opada i tak dalej. Możecie powiedzieć, na jakim tutaj ustawieniu orzecie na tym pokrętle. Zaraz sobie to przestawię gdzieś na dwójkę chociaż, bo no bo trochę mi się inaczej orze i nie jestem przyzwyczajony, ale yy, robię tam ten poprzeczniak. No i tu z powrotem koło wykręcam śrubkę, żeby tutaj spłycić ostatni przejazd i jadę yy, podpinać talerzówkę, powiem wam, bo jest ciepło, wszystko schnie, trzeba to uprawiać i siać. Jedziemy tam na te pola robić poprzeczniaki i przy granicach. Albo wszystkie pola. No nie wiem. Na pewno zrobię tamto mu. To, które orałem w nocy na filmie i to. Później przepnę się pod wały i te uprawię, a to, które orałem przed chwilą, nie wiem, może pod wieczór jak to przesję, bo tam trochę za mokro jest i to zbije tą talerzówkę za bardzo.
Wjeżdżamy tutaj na te pola.
W każdym razie jadę. Które orałem jako pierwsze. Wow. Tutaj nie będzie siany rzepak na całym, na wszystkich, na całej powierzchni tych pól, ale uprawię wszystko, żeby tu później nie przyjeżdżać już na te piachy.
No tu siejemy polifoskę, ale w jakiej dawce to nie wiem. Zapytam się po prostu i, i wam powiem, jak dzisiaj gdzieś miniemy. No i mamy talerzówką tutaj już gruzy zagarniane. Jadę do domu coś zjeść, jest czternasta trzydzieści i podpinam się pod wały. A coś, coś się urwało?
Ja wybieram już.
A ten plastikowy?
To, to zmieniłem. Zmieniałem ten. A, koła, nie wiem, czy cztery, pisze, że cztery atmosfery tu powinny być. Wszędzie było po dwa, ja w rok temu pompowałem, a tak zeszło, kur.
Jakie odległości?
Te, te tu takie trzy wyrobiły się.
Ha.
Przesunąłem to, żeby bliżej to było, to trochę za daleko. A ty tu, tu będziesz uprawiał?
No, piachy i tu, nie?
Najpierw piachy?
A to no, zależy, gdzie chcesz siać, mi to jest obojętne. No więc jesteśmy już z wałami na polu, ja sobie zjadłem. Tak to wygląda tutaj po wałach. No rzeczywiście nie jest to jeszcze tak suche, jak myślałem. No ale tutaj ziemia nie jest tak zbita. Tam na dole, na tej cięższej rzeczywiście. Yy, tam gdzie ciężka ziemia na dole jeszcze nie przesło i się po prostu zbija ta ziemia mocno. Jak nie, no to jedziemy tam dalej na, yy, na piachy, na te pola lżejszej ziemi, na których nagrywałem orkę. I najwyżej tam to spróbujemy uprawić i będziemy tam siali na razie, ale także, ale nie pokazywałem, nie pokazałem nawet, czym tutaj pracuję tak naprawdę. Tymi oto tutaj wałami. Wały dal-bo. Minimax sześćset trzydzieści. No robotę robię, powiem wam, tylko czy nie jest jeszcze za wilgotna pod spodem. Tak to wygląda tutaj na tej cięższej ziemi. Rzeczywiście trochę jest takie ciasto, ale jest pulchno. Także nie wiem, o czym tutaj, o co tu chodzi chłopakom. Rzeczywiście widzicie, są takie tutaj warkocze trochę, ale to nie jest. Chociaż trochę jest w sumie. Takie zagniecione.
No tutaj rzeczywiście tak trochę jest. No tutaj gdzie jest jeszcze wymieszane z taką e, suchszą, to jest ok, ale tu to nie wiem, tak szczerze. No po talerzówce dla porównania. Ja tu przejechałem trochę, jak wracałem. No jest trochę inaczej, jest bardziej luźna ta ziemia. Tutaj nawóz, widzicie, leży. Nawozu spaliśmy dwieście pięćdziesiąt kilo. E, polifoski pod korzeń. Się pytałem. No nie wiem, nie wiem. Będzie musiał siewnikiem przejechać i zobaczymy. Tylko teraz nawóz przyjechał. Tam dziesięć ton jeszcze dojechało. Ale Johnny ma co ciągnąć, powiem wam. Włóka nie jest opuszczona do końca. I naprawdę ma tutaj co dygać. Tu zjedziemy, bo ja tutaj dzisiaj orałem. Także przejedziemy tak połową, zobaczymy, jaki będzie efekt. Tutaj orane przed weekendem, a tu orane dzisiaj rano. Teraz składanie wam pokażę może jeszcze. Czy tu żadnej filozofii nie ma, no. Tutaj powoli, żeby nie walnąć mocno. Mocno. Dobra, opadło. Wyłączam napęd. I spadam. Jedziemy tam. Teraz coś, co w całej produkcji lubię najbardziej, czyli dźwiganie kamieni po godzinach spędzonych w kabinie na siedząco. No ale to to ja nie wiem. Co z tym zrobić? Dobre są te skrzynie, powiem wam, bo można kamień wrzucić, ale no dużego tutaj nie wrzucimy. No ale do małych to naprawdę dobra sprawa. Także tutaj warto było to dołożyć. Solidne. Tak się prezentują wały. Tak się prezentuje tutaj efekt po wałach. Fajnie to wygląda. Ślady prawie zagarnięte. No tutaj włókę trochę podniosłem, bo mi świeciło słońca, był kurz, także nie widziałem dokładnie. No efekt jest super, no. sześć trzydzieści tutaj szerokość, takie pole, dosłownie nie wiem, pół godziny, dwadzieścia minut. Widzicie, idzie włóka. Włóka tutaj E, wyrównuję przed po prostu trochę i delikatnie kruszy tutaj już tą e, grudę. No jakbym tutaj dał, e, jakby ją opuścił, widzicie, jeszcze mam e, z jedną trzecią siłownika, no to po prostu ona byłaby bardziej agresywnie nastawiona i te ślady by zagarniała tutaj. Ale, ale mam tak e, ustawioną. No widać jeszcze trochę wilgoci jest tutaj pod spodem, czyli to jednak tak nie przeschło, jak myślałem. Dobra, mamy koniec tutaj tych działek i jedziemy na następne pola. Kamieni dużo jest, powiem wam, naprawdę tych kamieni jest pełno. Nie wiem, czy jutro rano przyjadę powyciągać je, czy co. Mamy koniec, proszę państwa. Godzina... Jezu. Zaraz jedenasta. O Jezu, co tu się stało? Zaraz jedenasta. Dziś Johnny był dziś odpalony od siódmej rano. Tylko na czterdzieści minut obiadu był zgaszony. Składam się. Uprawione jest pod rzepak wszystko. Nie, nie wszystko jeszcze. trzy i pół hektara zostało na sąsiedniej wiosce, to co orałem rano. Ale to będzie uprawiane jutro, bo to musi trochę przeschnąć. Poza tym, no ja już dzisiaj bym... Czy mógłbym tam jechać uprawiać, ale musiałbym się pod talerzówkę przepiąć, żeby te poprzeczniaki i tam doły wyrównać. No zanim ja się przepnę i pojadę, to już będzie w ogóle noc.
Kolejnego dnia.
To dziewięćset czternaście z opryskiwaczem już. Tutaj wróciłem wczoraj w nocy. Obdmuchałem tylko dmuchawą z zewnątrz Johnny'ego. Muszę przedmuchać filtry i chłodnicę. Późno jest. Po wałach fajnie, bo ona wilgoć trzyma. Zruszy to widzisz, od razu jest mokre. Tak. Jak to wygląda tutaj po wczorajszej nocnej uprawie wałami. Tam Kozek pojechał z wapnem. Ja wsiadam do pumy i jadę za nim. Robić poprzeczniaki na ostatniej działce pod rzepak i przepinam się pod wały i wieczorem jadę wałować. Witam w kolejnej części dnia. Nic nie nagrywałem po drodze, bo za bardzo nie było czego nagrywać. Wyciągnęliśmy wózek do wapna i tutaj wapno. A, nie nagrałem chyba nawet wapna, jak rozsiewa. No ale cóż.
Myślałem, że nagrałem, ale chyba nie nagrałem, nawet już nie wiem. E, posiał tutaj mój wujek wapno. <clears throat> I no ja tutaj to wapno mieszam i też uprawiam od razu pod siew. Miałem uprawić poprzeczniaki i przyjechać tutaj... Oj. Przyjechać tutaj wałami, no bo tutaj dołem ciężka ziemia. Ale stwierdziłem, że nie chce mi się wracać i przepinać maszyny i tracić czasu, także zrobiłem wszystko talerzówką i tutaj standardowo jak co roku jeżdżę teraz tutaj mm, po skosie i to doprawiam, z tego względu, że o talerzówka za pierwszym razem nie, za, nie, nie zagarnęła mi śladów za ciągnikiem dobrze. Ciężka ziemia to nie zagarnęło tego dobrze, także e, teraz tutaj jeżdżę w poprzek i to równam. No i też jeżdżę szybszym tutaj biegiem, nie mam ustawioną talerzówkę tak, żeby bardziej wały tutaj robiły robotę, a talerze tylko muskały. Wcześniej miałem na odwrót, żeby pociąć tą bryłę talerzami, teraz mam tak i tutaj jak widać ładnie rozbija tą grudę. No i tak jeżdżę tutaj. Mogę wziąć te wały w sumie, ale z drugiej strony wyszliśmy, tak zobaczyliśmy, że tutaj jest jeszcze bardzo mokra ta gleba. Wyorałem to wczoraj rano. No i jednak to nie przez to odpowiednio, wlało dużo wody wcześniej. Także tu talerzówka myślę, że będzie lepszym rozwiązaniem. A siewnik tutaj i tak sobie te resztki brył dogniecie w końcu taki siewnik jak Horsch e, powinien zrobić robotę, no trzeba też czegoś od niego tutaj wymagać. Jakby wjechał w to i siał, też by było dobrze pewnie, ale tutaj dla pewności, tego rzepaku nie ma dużo w tym roku, także żeby czegoś nie spieprzyć. <clears throat> Zawsze tutaj jeździłem właśnie tak jak teraz, jak talerzówką robiłem. Także to się sprawdza, plony są tu na tym polu. Trochę podzagniatam kołami, to fakt, ale no jak rośnie i sypie, to chyba jako odmiana to była Temptation, odmiana siana i Dominator na lepszej glebie. Zawleczki mam, wszystko mam. Wszystko jest zapięte, także bezpiecznie można jechać. I powoli sobie jedziemy do domu. Tutaj jak widzicie jakiś zestaw sieje Magnum z Horschem? Nie wiem, co to za siewnik. Jezu, ile kurzu za nami.